Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i dzisiaj jest ze mną y, Puszek.
Okruszek, pampuszek.
Tak, y, no i, i, i Szymon, największy z największych.
Witam.
No, y, on tam sobie, wiecie, tasuje Grzegorza gdzieś tam na polu numer osiem i tam sobie kosi rzepak. Y, Duszek tutaj, jak widzicie, prasuje i będzie to robił aż, aż, aż sprasuje całe siano. A ja jadę jeszcze kontynuować troszeczkę zbieranie samą zbierającą przyczepą, bo musimy zrobić troszeczkę kiszonki. Nie mamy sieczkarni, a potrzebujemy kiszonki. I z tego względu właśnie sobie wziąłem.
To szok.
I z tego względu sobie właśnie wziąłem y, traktor.
Traktor.
<laughs> Traktor! A co, a co? A na bogatości.
A co się będę?
Nie no, ale właśnie wziąłem przyczepę samozbierającą i tą trawę, która tutaj jest, będę sobie próbował zgrabić. Nie wiem, jak dużo tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że chociaż tyle, żeby sfermentowało.
Kiedy fermentację widział?
Tak, ty, ty i fermentacja. Ty, no panie, ja tu słomę mam w środku. Co ja mam z tym zrobić? Nigdzie tego wyży- wyżygać nie mogę.
No to... Tak.
No panie, no ja tego nawet nie zauważyłem. Spróbuję jeszcze raz krową pościelić, jak nie, to przyspieszy czas, dobra? Pasuje?
Nie.
No może, może być.
Na, z naszym zdaniem to się nie liczy.
Coś tam się ścieli.
liczy.
Tylko żeby do zera, ale wątpię. Bo trochę dużo tego mam. No nie, zostały trzy tony, trzeba przyspieszyć czas. Dobra, może już? No nie!
Weź, weź kup Karcher.
Cio, panie, o. Pieniążki przyszły. Sexy, sexy, plexi. Błagam, niech się to wyładuje. No nie! Wiecie, ile zostało? pięćdziesiąt pięć.
A.
Już, dobra, wyrzuciłem sumę. Teraz mogę wyjechać z tej łobory. No i mogę teraz sobie zbierać w końcu, a nie tak.
Wiecie,
O, i dziewięćdziesiąt tysięcy mamy, fajnie.
A ta sieczkarnia ile kosztuje?
Yy, dwieście parę, także wiesz.
jeszcze trochę.
No, jeszcze trochę. Słuchaj, najważniejsza jest teraz trawa. Bo z niej tą kiszonkę będziemy mieli, bo te krowy to niedługo zdechną.
Nie wiem, można by zainwestować też trochę kasy, ale nie wiem, czy to jest opłacalny tutaj biznes, bo jeszcze tego nie robiłem tutaj.
Ale w co?
Yy, w bydło, nie? Albo świnie. Znaczy w bydło lepiej, bo świnie są daleko, ale w bydło albo te jagnięta.
Bydło, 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 bydło.
Już się Niemiec mydli, nie. Już się Niemiec bydli, bo Polak się mydli.
Co?
<laughs> Miodowe lata byś musiał oglądać.
O Jezus.
Człowiek. Tim, tyrim, tim, tim, tyrim, tim.
Rym cim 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 da rym cim.
Aha.
<laughs>
A cium cicia, a cium cicia, a cium cicia.
A ju kaju, a ju kaju.
A to nie z tego.
No nie. Z czego?
Ta, ty, ty, ty wiesz.
Ale z czego?
No to jest takie acium cicia, no.
A, a czym dziecim?
Nie zrozum... Gimba nie zrozumie. Gimby nie znają.
No fajnie, że już nie jestem nim.
Jak to nie?
No nie.
Ostatnio testy pisałeś.
Spa... <laughs> To spajki, chłopie, to spajki. Nie, jeszcze spajki nie pisał.
Ty ze Spajkiem.
No, to Ślązok.
Wszyscy jesteście jak taka gimba. Razem z Szymonem. Tylko że Szymon, Szymon jest najmłodszy, on jest dopiero w pierwszej klasie. Nie, Szymon?
Tak, ja najbardziej, tak, tak.
No widzicie. Mówiłem. Szymon dopiero pierwsze gimnazjum. Wiecie, jak to jest. Ciężkie początki. Pyr, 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 pyr.
Jaki klawisz się odpala pojazdu?
Y.
Y, a potem znowu Y. To jak ty odpaliłeś kombajn?
Nie wiem. Nie pytaj się mnie.
<laughs> To jest łeb dopiero.
Na kabelki, na kabelki.
<laughs> O, dokładnie.
O chłopie. Ale rzeźnia, nie? Muszę minimum pięć przyczep wysypać, żeby było dziesięć procent.
No. Och, to straszne.
No nie wiem, czy będzie pięć przyczep. Obawiam się, że może braknąć. A, juka, ju.
<laughs> Łup, łup.
Nie, no nie, nie psuj tej piosenki, hop.
<laughs> No, no i tak już jest popsuta.
Nie, ona jest bombowa.
<laughs>
I ten teledysk. Hmm.
I te, i te, i te dziewczyny.
Jest po prostu. Mm, I te wąsy.
<laughs>
Dlaczego ja mam zero na koncie?
Bo tyle ci wystarczy. Bo ci ZUS podpierdziela.
Nie.
Coś ty myślał. Duszek, serio braknie mi tej trawy tu.
No to przecież ja to ja robię.
Znaczy ty robisz siano, nie?
Alloc, ale Bóg się kazał dzielić.
Tak, tak, ale ja nie mam nic na koncie.
Właśnie.
Też mam zero.
No ty nie masz nic na koncie.
Wszy- Wszystko Duszek zabrał.
Co ja?
<laughs> Nie wiem, Duszek, a dużo ci tam, Duszek, do prasowania zostało?
Tak koniec musi być.
No, jeszcze trochę.
No to prasuj.
Znaczy robię już tą obok ósemki.
No, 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 rozumiem, ale kurczę, nie wiem, co z tym zrobić, no. Trzeba będzie najwyżej, może już w sumie jak skończysz, to możesz jechać skosić yy, tam, yy, jak się jedzie do pubu, zdaje się.
No nie wiem, czy w tym odcinku zdążę.
No nie, no w tym odcinku może nie zdążysz, ale tam poza odcinkiem nawet już możesz sobie to zrobić, nie?
A poza, odcink poza odcinkiem to, to od razu włącza serwer.
Nie no, co, co, co ty gadasz, co ty opowiadasz, co ty tutaj... Dlaczego ty okłamujesz widzów? Proszę, proszę, nie wygłupiaj, uspokój się już.
Co ty bajdurzysz?
Co ty mnie tutaj tego?
Bajdurzysz.
No.
Jak nie wierzycie, to sami zobaczcie.
<laughs> Nic, nic.
Co?
<laughs>
Hm.
Po prostu, jak mówiłem, ale pamiętasz?
Nie.
Nagrywaj, nag, nagrywaj już po nagraniu. I cały czas.
Ok.
I, zobacz, i zobaczysz, co robisz. Pewnie pokaże się z jak najlepszej strony, że nie bluźni.
No człowieku, wiesz.
Że nie bluźni.
Ech.
<laughs> Ej.
Was nagram tak, jak, jak się powinno, nie?
No.
A siebie to tam.
Siebie to z perfekcyjnej strony, że tutaj uspokaja tego, tu uspokaja tamtego, że w ogóle Alloc, a co ty taki spokojny?
Hmm. No.
Nie, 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 ja taki cały czas.
<laughs> Ty się tam, Duszek, uspokój, bo ja wiem, gdzie ty mieszkasz.
<laughs> Ja tym bardziej wiem.
Tak, ty wiesz.
W wieżowcu, który ma piętnaście kratek? jedenaście.
czternaście.
czternaście, byłem blisko. Powyżej dziesiątki.
Mhm.
No, a nie wiem na którym piętrze.
Dobrze, że nie wiecie, gdzie ja mieszkam.
No widzisz, Szymon, tu się mylisz.
Kiedyś. Co?
No ja wiem, bo byłem u Szymona przecież, nie?
Serio?
No.
No.
Tera, teraz to już bym trafił, kurde. Z palcem w nosie.
Chyba w dupie.
To koniec świata.
No chyba ty, chyba ty, Duszek, ej.
Słyszysz? No nie, no.
<laughs>
Ja z takich przyjemności nie zażywam.
Mhm. Nie, zasłu- nie zasłużyłeś.
Mhm. No. Ty, ty, ty robisz to codziennie.
Kij ci w oko, bo w dupę to za przyjemnie.
Dobra, kombajn odstawić.
Co? Już skończyłeś może, co?
No a jak?
To teraz y, grzecznie pojedziesz na pole numer y, sześć i tam będziesz kosił. Tam jest to samo.
Jedziemy po zioło.
E, proszę mi tutaj propagandy złej nie, y, wiesz.
Jedziemy po zioło.
Ja tam śpiewam sobie tę fajną piosenkę, a nie propagandę.
Góralsko.
I właśnie obejrzałbym sobie jakiś film.
Cztery pancerni pies.
Nie film, nie. Ale właśnie takie coś jak na przykład y, o dwóch takich, co poszło, o dwóch takich, co poszło miasto.
Cztery pancerni pies.
Słyszeliście to? Oglądaliście to? Znaczy?
Nie.
Yy...
Właśnie taki film, y, gdzie jest zam...
A
główny wątek właśnie coś z Zielsku takiego. Bo dobra komedia.
słyszałeś bajce, słyszałeś baj, bajkę, bajkę, baj...
Mhm, no, bajko pisarzu.
<laughs> Słyszałeś bajkę o żonie?
Czym?
No.
Przyszła, przyszła z miasta zarażona.
Boże.
O czym bajkę?
Boże, nie. Pamiętasz, Duszek, co ci mówiłem jakieś dwie godziny temu?
Yy...
Co?
No właśnie nie za bardzo.
Nie za bardzo.
Ale pisałeś mi to, czy mówiłeś?
Nie no, mówiłem. Mówiłem tak, żebyś się nie obraził.
A!
Boże. Widzisz i nie grzmisz.
<laughs>
Jebut.
Albo znacie bajkę o Jacusiu?
No dalej, wal suchara.
Jacuś tu wódki nie widzę.
Boże.
<laughs>
Już wiem, kto jest twoim idolem.
O Jezus.
Jacuś.
Karolek.
<laughs>
Strasburger. Jesteś jego, jesteś jego psychofanem.
Czekaj, co tam jeszcze?
Piszesz mu kawały.
Czekaj. Co to jeszcze było?
A on później we familiadzie wyskakuje i gada twoje teksty.
Jak po niemiecku jest y, ten cmentarz?
Skąd mam wiedzieć?
Nieboszczyk plac.
<laughs>
To po czesku pewnie.
Co?
Po czesku, a nie po niemiecku.
Nie wiem, ja to słyszałem po niemiecku.
Nie no, bo w, nie, w niemieckim yy, właśnie takie miejsca takie rozległe to są plac z końcówką, nie? Plac, plac, plac.
No, ja wiem. Uczyłem się niemieckiego, zdawałem na maturze.
Tak, ty zdawałeś. Tylko nie zdałeś. <laughs> Zdawałeś, ale nie zdałeś.
Zdałem.
<laughs>
Zdałem.
Tak.
Za którym razem?
Pierwszy.
Pewnie wziął jako... Nie, on pewnie wziął jako dodatkowy. Dodatkowego nie musisz mieć trzydzieści procent, żeby zdać.
Dodatkowe to miałem matematykę rozszerzoną.
Uuu, patrzcie go, jaki świr.
Jakiś świr.
Ja też. Miałem matmę rozszerzoną i geografię rozszerzoną jako dodatki.
Nie, ja miałem matmę rozszerzoną, bo podstawę miałem biologię.
Mm, podstawę matmy też musiałem pisać, nie? Ale to, to, na, no, to, to bezpiecznie na sto, nie, na dziewięćdziesiąt osiem procent.
Ja nie musiałem.
Dwa, dwa punkty, dwa punkty mi odpadły, bo mi się nie chciało wzoru przepisywać z tablicy.
Zobacz, jaki kurde. A rozszerzoną na ile napisałeś?
Co?
Rozszerzoną na ile?
Mm, czterdzieści parę chyba.
L było trzy czterdzieści parę.
Nie, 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 bo nie, nie pamiętam dokładnie.
Nie, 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 pewnie nie, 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 nie.
O, ja, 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 no dobra, dwadzieścia.
Nie, nie.
<laughs> Człowiek, o czym my tu rozmawiamy?
Co ty, co, co? E, weź mnie się o czym, bo mnie blokujesz, chłopie.
Co byś tam zjadł?
Nie.
No i nam panocki brakło trawy. Wyszło nam tylko sześć procent. Mm, kukurydzy.
Jedziemy po ziarno, jedziemy po ziarno.
No teraz.
Co?
Nic, nic.
Milcz, jak do mnie mówisz.
Tak, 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 tak.
A tak, tak, tak.
A jest.
Ajajajajaj, ajajajaj, aj, a przypierniczy.
No dobra.
No nie.
Szymuś, to chyba miałeś kosić.
Ale poczekaj, bo muszę sobie podjechać przyczepą.
Ty to zawsze znajdzie wymówkę, byle się od roboty wymigać. Szymuś, w ogóle mamy dla ciebie tutaj ciepłą posadkę w sezonie.
Eee. <laughs>
Znaczy się?
Starszy oborowy potrzebny.
No problem.
No to elegancko.
Z doświadczeniem nawet.
No mówię, że i cieplutką posadkę dla ciebie mam. Ja z myślą o tobie, kochany, no. <laughs>
Co?
Milcz.
Widzisz, jak do mnie mówisz?
Milczeć, milczeć. Brum, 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 brum. Dużo tych balotów już tam spresowałeś, chłopie.
A, bo ja wiem, nie, nawet nie liczyłem.
No to pędzele cię za...
Mi tam wszystko przywóźcie, ja sobie będę wszystko mieszał. No problem.
Co tam chcesz?
Mi tam wszystko poprzywóźcie, a ja sobie będę mieszał pacznie, no problem.
O, na pewno, może ci, za ciebie jeszcze gnój wyrzucić.
No jak?
Kurczę, patrzcie go, jaki odważny kawaler. Właśnie, Szymuś, jakiegoś ślubu nie planujesz?
To ja?
Poba pobawiłbym się na weselu, pobawiłbym się.
No.
O, jeszcze jestem młody.
I, go...
Tak, dopiero po czterdziestce, nie?
Eh.
<laughs> Pierwsza gimba.
Dokładnie.
O nie.
Ostatni pasek, chłopie, ostatni pasek.
Masz na głowie?
Mm,
Z- A byłem dzisiaj u fryzjera właśnie.
No i jak na pały się zacząłeś?
A ty żeś pała.
A fryzjer mu wężyki na tym na głowie narysował.
Nie. No, mam takie szlaczki teraz. Albo napis.
Masz?
Mam... Nie no, co ty głupi jesteś. Nie, napisał mi z tyłu, nie zadzielaj z fryzjerem.
Gdzie? Aha, już wiem, gdzie tutaj prasę.
Daleko ode mnie uparze.
<laughs> Bokujesz.
Bo co?
Daleko ode mnie mam gruźlicę.
Bokuję.
Masz gruźlicę?
Ty.
Co?
Ty.
Ja?
No?
A gdzie? Nie mam gruźlicy, co ty?
Gdzie?
<laughs> Szymon, nie.
A co, Adidasa masz? Jesteś oryginalny?
Boże. Czy wyście mnie jakiś wywiad z Karolem przeprowadzali, czy jak?
<laughs>
Z jakim Karolem?
Z Strasburgerem.
A.
Jeden i drugi sucharami sypie.
Dobra, odstawiłem ciągnik i tak dalej.
Dziękuję.
A tabletki też odstawiłeś?
No i czekaj, tutaj już wziąłem już...
Antykoncepcyjne?
<laughs>
<laughs> Wziąłeś już wszystkie meloty stąd? Z tego pola?
No dopiero jeszcze jeden dopiero.
Ja tylko z, ta z takich rzeczy to tylko gumki.
E, czekaj, raz,
On właśnie ma tabletki w gumkach.
Aha.
No takie wiesz, to są w powłoce takiej, wiesz, pancernej.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście chyba belotów.
On du duszek łyka czopki. <laughs>
Weź wyjdź.
Czaisz łykać czopki?
A to długo są razem?
Co?
Długo są razem?
A, twoje brwi?
Twoje.
<laughs> Szachmata teisto.
Ale teraz, teraz wywalicie sofarami, ja pierdolę.
Nieprawda.
Nie, w ogóle. Ja się nie śmieję akurat.
Czekaj, co tam jeszcze było? Yy, przy, przyszło,
Bo to są y, żarty dla starszych niż gimnazjaliści.
Tak.
A że...
Odezwali się starsi, jasne.
A ty jesteś w pierwszej gimbie dopiero, także nie masz tutaj, wiesz, co się y, odzywać.
Tak.
Nawet Spajki jest od ciebie starszy.
Nawet Spajki za ciebie starszy.
Tak, jestem, jestem w pierwszej gimbie, pan magister inżynier, tak jest.
Serio masz magi inżyniera?
Tak, em, y, skrót, skrót.
Tak, magister inżynier.
Słyszysz?
No to czemu robisz w oborniku?
Szymon,
Co?
<laughs> To czemu robisz w oborniku?
Szymon, Szymon. Wiesz, od czego, wiesz jaki to jest, od czego jest skrót M, y, M G R i I N Z?
Co? Może gówno robić, nie się żyć.
No, młody gówno robi i nieźle żyje. <laughs> Także wiesz.
Jak już to może gówno robić, nie żyć.
A nie, no ja słyszałem tą wersję młody gówno robi i nieźle żyje.
To źle słyszałeś.
Łe, ty źle słyszałeś.
Ile żyjesz?
Ty źle żyjesz, no.
Ja tam dobrze żyję, ja tam nie narzekam.
A ty, ży ta, ty żyjesz. <laughs>
<laughs>
To, a co z dychą?
A no gruźlicę masz podobno.
Ja nie mam, ty masz.
Łe.
<laughs> A gdzie?
Patrz, jeszcze ma Alzheimera.
Ej, kombajn mi ucieka pod górkę.
U matku. Trzeba było go nie, nie krzywdzić.
Kombajn mi ucieka, naprawdę.
Ej, no nie wierzę, oryginalna laweta i też ma jakiś problem ze mną, ty.
Ej, Alok, przyleć szybko tutaj.
Co chcesz? No nie chce mi się.
Ja chcę to zobaczyć.
A zresztą i tak w sumie koniec odcinka.
A już stanął. Ale nie, jedzie. No skubany.
Co? Poczekaj, to już idę, już idę.
Ale...
Teraz już za późno.
No nie!
No faktycznie jechał.
No nie, wy jesteście bezczelne.
Uciekł mi kombajn i koniec pod górkę. <laughs>
<laughs> A jo. Czekaj, co tam jeszcze było za suchar?
Ale co, ko- kombajn sam z siebie jechał pod górę?
Tak, sam nie kręciło mu się koła, jechał sobie pod górkę.
Ty, to takie anomalia są gdzieś, nie? W Polsce też takie miejsca, że jest, wygląda jakby asfalt był pod górkę, a jest tak naprawdę z górki.
Jest jedno miejsce.
Ale nie wiem gdzie.
To się nie, to się nie trzyma, to się nie trzyma kupy.
Co się nie trzyma kupy?
To jest, no bo tam jest widoczna górka. Tam nie było z górki, tylko pod górkę. I jechał. A ty mi tu o jakiejś z górki jej mówisz.
Nie, no stary, jest w Polsce miejsce.
Bajdurzysz i tyle.
Jest w Polsce miejsce, gdzie w, przy lesie, droga jest jakby między lasami, nie?
Bajki pierdoli.
W Polsce jest takie coś, że...
Jest, jest, masz pod górkę normalnie, nie? A nagle zostawiasz samochód na luzie, a on sobie pod górkę jedzie, nie?
Yy, w Polsce masz takie widowisko, jak idziesz sobie ulicą, a w lato i widzisz, jakby to była kałuża. A nie, to kałuża nie jest. <laughs>
To jest Fata Morgana.
Tak, ja wiem, że to jest Fata Morgana.
No to nie o to chodzi.
Tylko mówię.
Idź ty duszek, ty, ty, ty też jesteś zjawisko, kurde.
<laughs>
Gdzie po tych balotach chodzisz, zaraz je rozdupcysz. Ej, dobra.
No jestem zjawisko. Jestem duszek, który żyje, hopie.
Dobra, bo od, odcinek nam, odcinek nam się skończył, także do następnego, trzymajcie się, cześć.
Ty się skończyłeś, ty pederastu.
To ty się skończyłeś, tak.
Na razie, cześć, do widzenia, hej, pa.
Cześć i czołem, wyjaśnię ścianę.